Witam was bardzo serdecznie z tej strony Assassin, to jest już moja druga próba podejścia do nagrywania tego odcinka. I wybaczcie za SMS-a, aczkolwiek jak widzicie, mamy flary i wreszcie mi się to pomieszczenie naprawiło. Nie wiem, co było nie tak, być może tekstury były niewczytane albo cokolwiek innego. W każdym razie teraz już to wszystko poprawnie działa i funkcjonuje. W poprzednim odcinku zdobyliśmy flary. Nie jestem specjalnie pewien, co one nam dają. W każdym razie poza tymi flarami nic tu nie znaleźliśmy. Oprócz informacji, że właśnie klamka znajduje się przy ciele. Jak widzicie, moje włosy są nieco w okropnym stanie w tym momencie, aczkolwiek od jakiegoś czasu na co dzień noszę irokeza, teraz czegoś takiego nie mam, ponieważ jest już wieczór i za chwilę zmykam spać, także tak to się dzieje. Góra, góra, płyń! Szybciej! Dobra, musimy <gasps> Żeby tu coś jeszcze było. Mam klamkę. Ale co teraz? Wiem, że czeka nas wejście do tego domu tamtego. A, i właśnie. Małe ogłoszenie parafialne dla was, ponieważ was, czyli ludzi oglądających Cry of Fear, jest chyba najwięcej. Tak więc ładnie wygląda to kolorystycznie. Także mała, taka drobna dywersja, może niekoniecznie, aczkolwiek mała informacja dla was, iż jeżeli chcecie więcej horrorów, zapraszam was na póki co jeszcze nieistniejące, aczkolwiek pojawi się! Jak się bije. Wow. Ej, serio. Zmiana głosu Simona na There you are, you're dead, so you're fucking. You're dead, you're so fucking dead jest według Mnie straszna. Car outside, nie. O matko. Samochód w Cry of Fearze. Okej. Widziałem wiele rzeczy. Czy to się już skończyło? <sighs> Słodko. Spodziewałem się czegoś straszniejszego na koniec, no ale nic. Widzę, że muszę teraz powiedzieć coś nieco o samej grze, ponieważ przyszliście tu obejrzeć, a zobaczycie parę minut odcinka, bo oczywiście Awuś failował troszeczkę z nagrywaniem. Może nawet wrzucę wam te momenty, kiedy zacząłem z tym nagrywaniem failować. Nie wiem. W każdym razie to już był koniec tej serii. Wiem, że część z was jest pewnie teraz może smutna z tego powodu, nie wiem, niekoniecznie, aczkolwiek seria się zakończyła i jeżeli podobają wam się serie z horrorów, zapraszam was na mój drugi angielski kanał. Jak zresztą sama nazwa wskazuje, wszystko tam będzie robione w języku angielskim, jest to generalnie taki już bardziej szerszy kanał. Ktoś mi tam kiedyś podrzucił propozycję, żebym taki kanał stworzył, tak też postanowiłem tak zrobić i tak tamten kanał powstał. I sądzę, że do dnia, kiedy ten odcinek obejrzycie, wyrobię się z tamtym kanałem i zobaczycie już, jak to mniej więcej wygląda, także cóż, uważam, że jest to dobre, nie wiem, cokolwiek. No, w każdym razie za dużo to już rzeczy nie mogę dla was powiedzieć. Generalnie mapka jest bardzo fajna, mi się przynajmniej podobała i ja potraktowałem jako osobną serię, jako tak jakby Cry of Fear dwójkę i za dużo się do tego nie pomyliłem, ponieważ tak naprawdę z tą grą było. Czy coś jeszcze chcę dodać? Chyba nic więcej, więc macie odsyłacz, teraz prawdopodobnie znajduje się gdzieś na ekranie do tamtego kanału. Tam macie serie różne, generalnie nie będzie też prowadzony kanał typowo let's playowy, tylko do wszystkiego, wszystkie różne rzeczy i tak dalej. Ocenę temu w sumie mogę wystawić tej mapce ocenę i ona jest generalnie dobra, ponieważ były momenty, gdzie się naprawdę dość mocno przestraszyłem, ale zdarzały się też bugi. W każdym razie mapa dostaje ode mnie dobrą szóstkę. Szóstkę na dyszkę, ponieważ jak wiadomo, sam mody do Half-Life'a to jest, także za wysoko tego oceniać nie można. Okej, anyways, tam się widzimy i tam wy wybieracie serie, jakie mają być. Ja wam daję 5 propozycji, 5 horrorów i tam wybieracie jeden, który będzie automatycznie nagrywany.
W sumie to tyle. W sumie to tyle. Pa, pa.